System TF-OCR to jest komponent zczytywania tablic rejestracyjnych, zarówno dla samochodów osobowych, jak i dla samochodów ciężarowych, które to sczytywanie odbywa się na przejściach granicznych. Natomiast do czemu ma służyć? No to przede wszystkim temu, aby funkcjonariusz nie musiał z ręki wprowadzać danych dotyczących właśnie danych środka przewozowego, a żeby zrobił to za niego system komputerowy. TF-OCR wykorzystujemy na wielu przejściach granicznych, tak naprawdę sczytywanie tablic rejestracyjnych w różnych wariantach mamy na każdym przejściu granicznym, no i znacznie on usprawnia pracę funkcjonariuszy celnych na granicy. Systemy tego typu jak TF-OCR, jeżeli mają odpowiednią wydajność, jeżeli odpowiednio są obsługiwane, to dostarczają nam dosyć cennych informacji, a eliminują problem jakiejś zmiany czy modyfikacji przez człowieka, tak? System po prostu szczytuje dane, które to dane w zasadzie są już niezmienne. TF-OCR, ten, który wykorzystujemy na przejściach granicznych, zakupiony zarówno przez służbę celną, jak i dostarczany nieraz przez wojewodów, spełnia nasze oczekiwania.